Siema, Zazi.
Siema, Żółw, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Hello, jak tam?
Słuchaj, Jest prośbinka od starej szkoły.
Widzę, że działacie. No kurczę, miło, miło cię widzieć. Jak tam?
No, ciebie również. Słuchaj, a dałoby radę, żebyś zafreestylował Stara szkoła nie umarła?
Oczywiście, myślę, że damy radę.
Kurde. To lecę na drugi telefon i słucham.
Dobra, nie ma problemu.
Dziękuję ci bardzo. Zaraz wysyłam serducho.
Okej, dzięki.
Pozdro wszystkim.
Pozdrawiam, no to lecimy. Stara szkoła nie umarła. Okej, fajny beat. Muszę się rozkręcić, bo dopiero się odpaliłem. Wiecie, jak to jest.
Pewnie, że tak.
Wena zdradliwa, raz jest, raz jej nie ma.
No, dokładnie.
Ale damy radę. Stara szkoła nie umarła. Okej. Ej. Taka prawda, stara szkoła nie umarła. Lata 90. Patrz i mój kwadrat. Czuję się naprawdę dobrze. Wracam do tamtych czasów jako dzieciak, no nie najgorzej. Patologii nie mam w domu, a więc Bogu dzięki. A mój sąsiad tutaj hip-hopem kręci. To mnie nęci i naprawdę mnie wciąga. Ile lat różnicy? 6? No dobra, dla niego jestem mało lat, taka jest prawda. On ma 12 lat, ja mam 6, wpadam do niego często i pierwsze kasety paktofonika mam gdzieś to, weź przemyśl. Mam gdzieś to jako pamiątkę, proste, jako kaseciak gdzieś tu siedzi na półce. Proste, dlatego wrzucę czasem tą płytę. Patrz, tak do przodu sobie tutaj idę, moje życie, widzisz, stara forma rap. Zazi na rejonie old school, no weź to sprawdź. Nowa szkoła jakoś mnie tu nie dotyka, proste. Wolę dobre skrecze, dlatego ciągle patrzę, gdzie jest tu b-boy, no i graffiti. Stara szkoła, obdzieramy płyty. Jeszcze chwilę, dawniej tu były kaseciaki, potem CD, a dzisiaj tylko widzisz, jak internety wybuchają i afery, wszyscy tego się trzymają. Sorry, ale to nie jest raczej moja liga. Old school, boom bap, ja w tym tu śmigam. Szerokie spodnie, dla niektórych to już tu niemodne, a ja dalej mówię, to jest niewiarygodne. Jak widzę kogoś właśnie w takim stylu. Old school, ty, na winylu i to się kręci. Pozdrawiam graczy, którzy przetarli ten szlak. Kumaci, ludzie wiedzą, o czym mówię, to właśnie pasja. Nie musisz tutaj hajsu grubego od razu ziom zarabiać. Wystarczy, że serce nadal będzie biło w formie rap. Ty weź to łap, weź to sprawdź, lecimy dalej właśnie po prostu. Ej DJ, czyta z wosku? Tak po prostu, ktoś ma deskorolkę, kręci ollie albo kickflipa. Ziomek wiesz, ja na vipa wbijam teraz i na freestyle. Jest zawsze ochota, dobra flota, zbiórka na browar. Tak było, dziś niestety to wszystko przeminęło, chociaż stara szkoła żyje i to jest prawda. Popatrz pod ziemię, macie dobrze, nara. Mówię nowej szkole.